Siema, w dniu kolejnym. Dzisiaj mamy piątek, już jesteśmy w Portugalii. Bym powiedziała, że zadomowieni. Ponieważ przeszliśmy wczoraj ile? trzydzieści, czterdzieści, ile wczoraj?
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy kilometry piechotą po y, Portugalii i dzisiaj jakby idziemy dalej. Czy my musimy wziąć jakiś koszyk? Bo pasowałoby wziąć, nie?
Nie.
Weszliśmy teraz do takiego dużego sklepu, nie wiem, Auchan bym to nazwała, albo jakimś Carrefourem. Jest tu bardzo dużo żelków, nie żelków. Coś, może coś kupię na drogę, żeby mieć po prostu coś słodkiego w, w zanadrzu, jakby mi się coś działo, tak jak wczoraj coś złego. Ale przyszliśmy tu głównie po picie. O, Kamil znalazł jakieś fajne M M M M-sy.
Czekolada.
A y, widziałam dziś reklamę tej czekolady M M M-sowej. Bierzemy jedną?
Nie.
Czy nie? Dobra, zastanowimy się. Jest tu dużo wszelkiego rodzaju kinderków. Ja na razie wzięłam jakieś żelki. Ale głównie przyszliśmy tu po picie. Idziemy po picie i ruszamy dalej. Wyszliśmy od słonia z chaty i idziemy do jakiegoś parku poetów. A z tego parku poetów nad ocean. Mam nadzieję, że w ogóle dojdziemy tam <laughs> dzisiaj do tego oceanu, bo na razie idzie nam to bardzo opornie. Tam są wody, może tam będzie picie? No, musimy się też odnaleźć w tym wielkim sklepie tutaj, bo jest naprawdę wielki. Ogólnie weszliśmy do galerii, żeby z-, y, mnie ciekawiło, jak wygląda galeria. W sensie, czym się wyróżni od naszej polskiej.
Zwróć uwagę, że to praktycznie jak lizbońska, nie, nie na tym.
Co?
Zwróć uwagę, że to nie lizbońska, tylko na takim...
Tak, i to nie jest galeria, jakby wiecie, w Lizbonie, w dużym mieście, w stolicy Portugalii, tylko jest to galeria w małej miejscowości, e, dwadzieścia minut pociągiem od e, Lizbony.
Na przedmieściach bardziej.
E, więc naprawdę jak na taką małą miejscowość jest to bycze duża galeria. E, w Polsce, no powiem wam, że chyba aż w takich małych miejscowościach nie ma aż tak dużych, aż tak dużych galerii. E, przynajmniej ja się z tym nie spotkałam. Ale fajnie. Jakby jest to duży plus, bo można się fajnie zaopatrzyć w różne rzeczy. Na przykład w Liptona. Lipton jest polską marką?
Nie.
Nie polską, ale Lipton, co tu jeszcze mamy? Jakieś no-name'y?
Powerade, ale jakieś oszukane rozmiary. Są małe Powerade, w sensie to nie jest duża butelka Powerade.
Dlaczego?
No to nie jest.
To jest zwykły półlitrowe.
To jest półlitrowe, a taki wąski jakiś? O, a wygląda jak takie zero trzy, bym powiedziała. Więc okej, jednak nie oszukane. Dobra, bierzemy jakieś picie i spadamy stąd. I idziemy dalej, bo już gadam do was trzy minuty, a w sumie nic z tego za bardzo nie wynikało.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I jaka tu jest zmienna pogoda. Przed chwilą leżeliśmy sobie tam na plaży, na słoneczku się opalaliśmy. Przyszła mała chmurka.
Tylko ta chmurka.
Znaczy mała. No ta, co ją tu widać, ale tu już jest słońce, a tam jest ta chmurka.
No i tam już stamtąd
Więc ona naprawdę nie jest tu duża. Zaczęło najpierw takim bardzo delikatnym deszczykiem kropić, taka mrzaweczka.
tam deszcz wszystko niebo.
A dobra, to siedzimy dalej, zaraz pewnie przejdzie. I nagle zerwał się taki gruby, wielki deszcz. E, schowaliśmy się, tam jest taka pobliska knajpka z kawą, lodami, no tak typowo przy oceanie. E, ale przestało padać, więc stwierdziliśmy, że idziemy dalej e, ogarnąć, znaczy ogarnąć, zobaczyć jeszcze drugą plażę, bo to jest jedna, taka, jak to Słoniu mówi, czystsza i bez kamieni. A idziemy na drugą, zobaczymy, co tam słychać. Prawie ta chmura przejdzie i zanim tam dojdziemy, to powinno wyjść słońce, które się kryje tutaj za tymi krzaczkami, więc mam nadzieję, że tak właśnie będzie i że skorzystamy trochę więcej z tego słoneczka niż piętnaście minut, ale i tak super, w sensie taki deszczyk to nie deszczyk, jesteśmy na to przygotowani, mamy kurtki przeciwdeszczowe, więc jest git, ale dalej twardo. Idziemy w krótkich spodenkach. Kamil nawet założył kąpielówki, bo miał zamiar wejść do oceanu, ale nie zdążył, może właśnie na następnej plaży.
I zaraz to wejdę.
No zobaczymy. Ojeju, aż się ostrość zgubiła. No patrz, nie działa. O, działa. Ile tych muszelków nazbierałeś? A jeszcze tu wcześniej rzucił jedną. No i faktycznie dotarliśmy na tą plażę, ale jest zdecydowanie gorsza
A są już.
niż ta wcześniej, ale są muszelki, tam wcześniej nie było. To, co jest tu przed nami, to, to coś, to jest podobno jakiś gejzer. Eee, zobaczymy, czy wystrzeli. Bo wszystkie fontanny, które jeszcze w piątek podobno działały, dzisiaj już i wczoraj nie działały. Więc może my przynosimy jakiegoś pecha tutaj w Portugalii i wszystko nam wyłączyli. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Na siedzę sobie w stroju kąpielowym i opalam plecki. E, łapię witaminkę D, słoneczko e, i napawam się tym ciepłem, bo wiem, że jak w poniedziałek wrócimy do Polski, to przywita nas pewnie śnieg i zimno, więc... A ja jestem bardzo ciepłolubna, więc no, łapię, łapię witaminkę D, Kamil zresztą też, także...
Pada deszcz, pada deszcz.
To masz ten.
To chodźmy tam pod schodki. Dotarliśmy do punktu, który chciałam dość mocno odwiedzić. Jest to wieża w Belém. Jest to budynek wpisany na listę UNESCO. Jeden z zabytków lizbońskich. Wieża jest dość stara, zresztą jak widzicie. Powstała w szesnastym wieku. I pełniła ona strasznie dużo funkcji tutaj w Lizbonie, w tym miejscu, w którym stoi. Bo po pierwsze była budowlą obronną, co można się domyślić stojąc przed nią, widząc jak ona wygląda. Ale dodatkowo pełniła funkcję więzienną. Dawno temu był to punkt obsługi telegrafu tutaj na terenie Lizbony. I miejsce poboru opłat od statków, które wpływały do lizbońskiego portu. Więc naprawdę sporo tych funkcji pełniła. Jest ona tutaj nazywana peł-, perłą dzielnicy Belém, no bo jest to jeden z nielicznych tak znanych i tak rozpoznawalnych zabytków. Myślę, że wiele z Was też gdzieś tam ten budynek kojarzy. O, Pudzianek poszedł tam oglądać. E, teraz jest e, odpływ, więc też fajnie można podejść dość blisko, bo jak jest przypływ, no to w miejscu, w którym tam Kamil stoi, w czerwonej kurtce, już jest dużo wody i jest zalane, więc jakby nie można sobie tak blisko podejść. E, także spoczko. No nie wiem, chyba tyle, co chciałam wam powiedzieć. Zmierzamy pod kolejną atrakcję, tam czeka na nas już słoniu. Jest to pomnik odkrywców.
Ja mam nadzieję, że mnie słychać tu przez tą drogę. W każdym razie pomnik ten upamiętnia różnego rodzaju odkrywców z okresu wielkich odkryć geograficznych. Jest, zapamiętałam wszystko, co chciałam wam powiedzieć. Na samej górze jest jakiś taras widokowy, z którego widać całą dzielnicę Belém. Dzielnicę, w której właśnie ten pomnik się znajduje, tak samo jak ta wieża, którą pokazywałam wam wcześniej, wpisana na listę UNESCO zabytków. Yy, coś jeszcze chciałam powiedzieć. Tam jest jakiś ładny zamek, nie wiem, co to za zamek. Zaraz wam odwrócę i pokażę. A jak coś jeszcze się dowiem a propos tego pomnika odkrywców, to wam jeszcze tutaj przemycę. A teraz już wam go pokażę. Czy to jest słonie w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku? Tak. Boże, to za człowiek. Najpierw jeszcze ten zameczek po drugiej stronie. Zaraz się dowiem, co to jest, wam powiem. A tu mamy pomnik. I ten gość w krótkich spodenkach i w t-shircie. To jest właśnie słoniu, który do nas dojechał. Mi jest zimno, jak na niego patrzę, a co dopiero gdybym miała być tak ubrana jak on, ale spoko.
Dobra.
Dobra, nie?
Jezu, jaki załadowany.
Dotarliśmy na Cabo da Roca, czy coś w tym stylu. Oczywiście wam napiszę, jak się to nazywa. I teraz jest tak fajnie, przyjemnie, więc troszkę do was nagrywam, bo może mnie wiatr nie zagłuszy. Ale ogólnie za mną jest ocean i strasznie od niego wieje wiatr. Jest zimno i piździ, ale widok rewelacja. Za mną widzicie też latarnię. Tam jest jakiś najbardziej wysunięty punkt. Coś tam, mm, taki wiecie, pomniczek jako dodatkowa atrakcja tutaj na miejscu na górze. Jednak jest to taki naprawdę dość duży i obszerny punkt widokowy na ocean. Także super, tu za mną są górki. Troszkę wam nagrałam, więc mam nadzieję, że się wam taki widoczek spodoba. Ja się posilam jabłuszkiem, bo powiem wam, że wyjeżdża się tu takimi wielkimi serpentynami do góry i mój organizm tego nie wytrzymał i myślałam, że nie dojadę do samej góry, w sensie do punktu docelowego, bo było mi tak niedobrze.
No, zjadłam pomarańcze, zjadłam teraz jabłuszko, kończę. Jest mi zdecydowanie lepiej, no i przynajmniej mogę dla was coś ponagrywać, bo e, tak to, no to było słabo. Wyszłam i w ogóle mnie ten widok nie zachwycił. Jedyne, o czym marzyłam, to żeby usiąść i po prostu dojść <laughs> do siebie, więc przygotujcie się, jakbyście chcieli to miejsce kiedyś odwiedzić, że dojazd wcale nie jest taki łatwy, ale widok, który jest tu na górze, zdecydowanie wynagradza e, cały ten trud. A jeśli macie chorobę lokomocyjną, to weźcie podwójną dawkę Aviomarin bądź innych środków przeciwwymiotnych. Przyda się.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Dotarliśmy do miejsca, które jest dziurą w ziemi. Jest jaskinią z klifem.
I między tym jest właśnie dziura, którą wcześniej widzieliście. Śmieszne miejsce, ciekawe miejsce, przy samym oceanie. No i jak jesteście gdzieś tutaj w Cacilhas, to warto odwiedzić. A czy na pewno w Cacilhas, to wam to napiszę. Bo ja tych miejscowości tak, wiecie, kojarzę, pamiętam, ale za chwilę zapominam, bo mają tak dziwaczne nazwy, że nie koduję. A teraz jeszcze wam raz pokażę tą dziurę. Tylko znajdę takie miejsce, w którym nigdy nie robi fotek. Oto dziura. A tam jest ta jaskinia. No i po prostu woda, wiatr przepływa, no i tak natura stworzyła takie cudo, które teraz stało się atrakcją.